Dużo dostawałam takich wiadomości, gdzie pisaliście mi, że sprawa pani Beaty jest bardzo podobna do sprawy drugiego takiego głośnego Chciałabym to dzisiaj porównać. Ja, tak jak mówiłam na live'ie ostatnio, nie widziałam zbytnio podobieństw. Poza tym, że obydwie te kobiety zaginęły. Z jedną już wiemy, co się stało i sprawca został ukarany. Drugiej nadal szukamy, staramy się rozwiązać tę zagadkę. Więc dziś przypomnę Wam sprawę Moniki Wilgorskiej-Stanewicz. Napisała nawet do mnie dziewczyna, serdecznie pozdrawiam, <laughs> która mówiła, że znała Monikę. Ja całej tej sprawy nie będę Wam opowiadać, ale tak może zrobimy taką analizę, przyjrzymy się właśnie tej sprawie w kontekście zaginięcia pani Beaty Klimek i też postaram się zobaczyć te podobieństwa, o których Wy mi piszecie. Tak w skrócie powiem Wam, Monika była po rozwodzie, miała córkę. Związała się z panem, z którym finalnie później się rozstała. A pani Monika rozstaje się właśnie ze swoim partnerem, bo jest ofiarą przemocy, co też potwierdza siostra pani Moniki. No i pani Monika zabrała córkę, wróciła w swoje rodzinne strony i któregoś dnia po prostu powiedziała do swojej mamy, żeby zaopiekowała się jej córką, bo ona na kilka dni musi wyjechać. Nikt tak naprawdę nie wiedział, gdzie ona dokładnie wyjechała i zaginęła. I ostatni raz była widziana właśnie w domu swojego partnera. Tam stał jej samochód i on widział ją po raz ostatni. Po 5 dniach od zaginięcia Moniki zostaje wyłowione jej auto. Zostało zatopione w takim leśnym stawie 30 km od domu właśnie Mariusza, tego byłego partnera. I po wyłowieniu tego auta okazuje się, że ktoś próbował uniemożliwić jego identyfikację. Były zatarte numery w tym samochodzie nieudolnie, całe szczęście. A pan Mariusz powiedział wtedy, że słabo mu się zrobiło, jak zobaczył ten samochód i nie da się tego opisać, co on przeżył i cały czas nie dopuszcza do siebie myśli, że stało się coś złego i rozpaczał. Pan Mariusz też udzielił takiego wywiadu, z tego co ja dobrze pamiętam, to był chyba reportaż Uwagi, gdzie pokazywał w sypialni te świeczki. Pamiętam te świeczki właśnie, że tutaj oni razem te świeczki rozpalali, jak Monika jeszcze z nim mieszkała i lamentował, płakał. No i tak to właśnie było. Wraz właśnie z Mariuszem P. policjanci zatrzymali też jego kolegę, 41-letniego Pawła B. I cóż ten Paweł B. Zrobił? Paweł B. Wykopał dół koparką i tam miały być zakopane śmieci. Mariusz miał tam zakopać śmieci. Ten Paweł nie wiedział, że jest to dół przyszykowany dla Moniki. Paweł B. przed sądem powiedział takie słowa. Wysoki sądzie, chciałem tylko powiedzieć, że nie jestem mordercą, nie wiedziałem, co ma zamiar zrobić Mariusz P. i w życiu bym nie zabił, ani nie doprowadził do śmierci tej biednej kobiety. Proces trwał niespełna pół roku i za zamordowanie Moniki Mariusz P. usłyszał wyrok dożywotniego więzienia. Jego kolegę Pawła B. za pomoc w zacieraniu śladów skazano na 6 lat więzienia. Ja jeszcze też wspomnę o tym, że ten samochód, który był zatopiony, to też osoba trzecia brała w tym udział. Po prostu był ktoś od tego, żeby zatopić samochód i był ktoś od wykopania tego dołu. I teraz jak to się ma w ogóle do zaginięcia pani Beaty, bo ja dalej nie widzę tych podobieństw. Tak jak jedna pani właśnie chyba na live'ie napisała, że Monika pojechała na pewną śmierć, bo nic dobrego akurat u Mariusza by ją nie spotkało. No to tutaj pani Beata, która zaginęła gdzieś blisko domu albo w domu i pani Beata raczej nie była świadoma tego, że może ją spotkać jakieś niebezpieczeństwo, jeżeli ją spotkało, bo tego oczywiście też jeszcze nie wiemy. Też zupełnie inne zachowanie również byłego partnera, no bo pani Beata była w trakcie rozwodu z panem Janem i pan Jan, jak wiecie, on raczej nie pokazuje, że tutaj mieliśmy w sypialni świeczki, paliliśmy, jak byliśmy razem.
I on nie jest raczej taki, że nogi się pod nim uginają, tylko wręcz przeciwnie. Więc pod tym względem ta sytuacja też chyba nie jest podobna do tej sprawy Moniki. Więc tak na pierwszy rzut oka to widzę dwa podobieństwa. I w jednej, i w drugiej sprawie giną kobiety. I w jednej, i w drugiej sprawie są też dzieci, które zostają bez mamy. Czy w sprawie pani Beaty mogły brać udział osoby trzecie? Mogły, ale tego jeszcze też nie wiemy, więc może pod tym względem również widzicie właśnie takie podobieństwo. Bardzo mało wiemy na temat sprawy pani Beaty. To wszystko, na czym my się opieramy, to są jakieś takie nasze domysły i to, co wykreujemy sobie w komentarzach na Facebooku. No, nie ma co się oszukiwać. Bo też musicie wiedzieć o tym, że to właśnie Paweł B. doprowadził do tego, mówiąc policjantom o tym wykopanym dole, że tam Monika właśnie została odnaleziona, bo ja myślę, że na przykład pan Mariusz P. No, szedłby w zaparte i bardzo ciężko byłoby odnaleźć Monikę. I czy w sytuacji pani Beaty, w sprawie pani Beaty też będzie tak, że osoba trzecia w końcu coś powie? Nie wiem. Życzę sobie tego, żeby tak było. Jeżeli ktokolwiek, jeżeli jakakolwiek osoba trzecia brała w tym udział, to życzę sobie, wam, rodzinie i wszystkim nam tutaj <laughs> zgromadzonym, żeby właśnie ktoś w końcu zaczął mówić. Cały czas też wierzę w to, że nie ma zbrodni doskonałej i że winny zostanie ukarany. Wierzę w to, że pomoc fachowców, którzy wkraczają do akcji, może rozjaśnić trochę sprawę pani Beaty Klimek i mam nadzieję, że w końcu trafi się osoba, która albo dojdzie bezpośrednio do sprawcy, albo że znajdzie się właśnie osoba, która będzie miała na tyle cenne informacje, żebyśmy mogli w końcu poznać tajemnicę tego zaginięcia.